Nie ma gwizdka sędziego głównego, a więc goście mkną na bramkę gospodarzy. Fantastycznie Sykut wszedł w dribbling, znalazł sobie dużo miejsca, jest uderzenie! Jest bramka! Asysta Sykuta, ależ to goście fantastycznie rozwiązali. No był moment chaosu w grze gospodarzy, czego fantastycznie Biali Sądów wykorzystali i mamy objęcie tego prowadzenia przez gości zero do jednego. Zmiana strony gry, przyszedł to Sykut, ale postanawia dopaść do Judy. Juda sobie stworzył miejsce do zagrania, mamy w końcu dośrodkowanie i jest bramka! Jest bramka wprowadzonego Krzysztofka, ależ sytuacja! Ile on na tym boisku spędził minutę, ależ wejście smoka w wykonaniu Krzysztofka! Mamy w końcu zagranie Zieleńskiego, jest gol! Jest gol, ależ sytuacja, Ostrowski! dwa na jednego gospodarzy, ależ to rozegrali tymi dośrodkowaniami.
Żółtą kartką napomniany zawodnik gości, grający z numerem piątym Władysław Kusznir.
I jak nam tutaj speaker podpowiedział, ukarany żółtą kartką zawodnik z numerem piątym, ależ słupek i gol! I gol dla gospodarzy! Ależ sytuacja! Czyżby to strzelił Geldner?
Ukarany żółtą kartką w ekipie Mirandu, a w ekipie białych grający z numerem dwudziestym Wiktor Kolesnyk. A teraz żółtą kartką
Ależ mamy sytuację, Kolesnyk zdobywa bramkę trzy do dwóch, ależ <laughs> sytuacja. I koniec tego spotkania. Hit czwartej ligi wygrywają gospodarze. Mirand Iskierka Szczecin pokonuje trzy do dwóch Białych Sądów, ależ się zamienili sytuacją.
Paweł Srokowiec zakończył piętnastej kolejki.